Po prawej Kamil Franczak, po lewej Franciszek Liszka. Czekamy na 5 czerwonych świateł, czekamy na start do wyścigu. Trzecia runda barażowa. Porsche eSports Sprint Challenge, piąta edycja. No i proszę jednak, podobnie jak przed tygodniem, problemy w pierwszym rzędzie.
Franczak! Tym razem Kamil Franczak został na starcie. Franciszek Liszka składa się tam na pierwszej pozycji w pierwszy zakręt. Czy zdoła utrzymać tę pozycję na piekielnie przecież śliskim torze? Próbuje tam gonić uciekającą pierwszą czwórkę, a Franczak już tam objeżdża Witkowskiego. Uderzony teraz Patryk Witkowski. Spada także za Dawida Dziwoka, a więc Franczak już jest na trzecim miejscu.
A tutaj po raz kolejny widzimy Kamila Franczaka, który próbuje jechać zdecydowanie ciaśniej od Igora Wąsowskiego. Tymczasem mamy atak Dziwoka i to on wskakuje na trzecie miejsce.
34 jako pierwszy w tym wyścigu, kontra.
Ale teraz będzie kontra. Od wewnętrznej wygląda na to, że może mieć lepszą pozycję Franczak. I tak, to on teraz prawdopodobnie odzyska trzecie miejsce. Dziwok łatwo nie odpuści. Czekamy na kolejny zakręt, zobaczymy, jak złożą się do tego zakrętu, ale napędzony tutaj dosyć mocno Franczak nie oddaje swojej pozycji.
A Kwiatkowski jednak nie zdołał wyprzedzić rywala, przynajmniej jeszcze nie teraz, bo tak jak widzimy po tych <laughs> międzyczasach, tam jest cały czas bardzo blisko. Blisko też są obaj za Szołtyskiem. A tutaj bok w bok Sawczuk z Witkowskim.
No i chyba
Chyba się uda Sawczukowi, teraz nim rzuciło i Witkowski będzie miał szansę, żeby utrzymać jednak pozycję.
tu jeszcze sekundkę musimy zaczekać na rozstrzygnięcie tego pojedynku i Sawczuk wylądował po zewnętrznej części toru.
A i szeroko Sawczuk.
No i będzie to próbował wykorzystać Kamil Franczak. Dawid Dziwok cały czas za Kamilem Franczakiem. Kuba Kwiatkowski na 12. pozycji, przed nim jedzie w tym momencie Rafał Szołtysek.
I Franczak już drugi. Problemy Wąsowskiego, szeroko ten zakręt przejechany i Franczak przebija się na drugą lokatę. Dziwok tuż za Wąsowskim w tym momencie próbuje od wewnętrznej.
I uwaga, uwaga!
A i tabelka nam tutaj zasłoniła, co się dzieje. Kontakt tam był wyrzucony, wypchnięty Wąsowski na pobocze. Frysiak to też będzie może jeszcze próbował wykorzystać. Nie, za daleko jest. Wąsowski tutaj próbuje jeszcze bronić, ale Dziwok jest na trzeciej pozycji. Pytanie, jak ten kontakt zostanie oceniony przez sędziów. I mamy już flagę w szachownicy i Franciszek Liszka wyjeżdża na linię mety.
Jest zwycięzcą tego wyścigu. Wielkie brawa dla Franciszka Liszki. Zrobił to, co do niego należało w tej sytuacji. Franczak drugi, Dziwok trzeci, Wąsowski czwarty, Frysiak piąty.
Mamy 5 czerwonych świateł i mamy start. Dobrze teraz ruszył Kamil Franczak. Rafał Berdys wbije się na drugą pozycję. Wygląda na to, że tutaj w pierwszej dwójce chyba nic się nie zmieni. Zupełnie inną linią pojechali. Próbuje tam odpierać ataki kierowców z tyłu Rafał Berdys. No a za nim prawdziwe zamieszanie.
Dziwok także przed Kotarskim, chociaż Kotarski tutaj się przebija od wewnętrznej i jest kontakt!
Aj, poczekaj. Oj!
Kotarski, Gębski, Dziwok poza torem.
Dziwok, Kotarski. Do ataku po raz kolejny zabiera się Kuba Kwiatkowski. Ma przed sobą Olafa Sawczuka i bardzo mocno na niego naciska. Wychyla się z jednej, z drugiej strony. Próbuje pojechać inną linią. Od wewnętrznej teraz będzie wypychać Sawczuka i zdobywa kolejną pozycję. Jest już na szóstym miejscu, który z kolei przebił się już na 13.
Z mocnym...
pozycję.
Ależ tutaj zamieszanie teraz, obrócony półtorak. Werbowy też stracił sporo pozycji, więc duże, duże zamieszanie. No dobra, to teraz na spokojnie spróbujemy. Tu jest półtorak, delikatny, tam był kontakt, mam wrażenie.
Był, ewidentnie. I tu jeszcze Dziwok uderzył.
Werbowy ruszał z końca stawki, trochę pozycji już zdołał odrobić, no ale ciekawe, co tam się dzieje w pierwszej trójce. Tutaj Kwiecień i Bocian walczą o miejsce 14. Ale z przodu się zacieśniał Berdys.
A i doszło do kontaktu teraz i Bocian traci kilka pozycji, wylądował na poboczu.
Aj.
Szołtysek wypatrzył tam teraz szansę dla siebie, atakuje Dziwoka, Dziwok z przodu. Chyba znowu doszło do kontaktu, Dziwok, Szołtysek po raz kolejny. Uwaga, uwaga, Witkowski za chwilę przymierzy się do tego, żeby wyprzedzić Berdysa. Jest dosłownie tuż, tuż za nim. To jest właśnie ta rywalizacja. Ma dogrzane opony i śmiało wbija się od wewnętrznej. Czuje, że ma lepszą przyczepność. Berdys będzie jeszcze próbował kontrować, ale nie ma tutaj czym odpowiedzieć. Kuba Kwiatkowski w tym momencie na 11. miejscu. Tu jest zacięta walka z Bartoszem Zamaro. A i wypchnięty teraz w tym...
Tam jest jeszcze Olaf Sawczuk po pit stopie.
Tak.
Tak, to jest Olaf Sawczuk.
Mocno też poobijany dzisiaj samochód Olafa Sawczuka, widać. A tu po prawej stronie ten kontakt, po którym Gadziński stracił kilka pozycji i spadł w tym momencie na 14.
Gadziński obrócony.
miejsce.
Ale potwierdza się to po raz kolejny, że na Rudskogen wyprzedzanie jest bardzo, bardzo trudne, więc zawodnicy czasami ryzykują, żeby tam się przebić. Doszło do kilku takich kontaktów bezwzględnych, po których kierowcy tracili sporo czasu, a tymczasem Berdys, Kwiatkowski, Liszka cały czas szukają, kombinują, zastanawiają się, co można wymyślić, żeby tutaj odrobinę inaczej pojechać, żeby zaskoczyć rywala. Witkowski ma Berdysa tuż, tuż za sobą. Berdys naciska, ile fabryka dała, ale nie jest w stanie wyprzedzić Witkowskiego.
Świetnie jadący w tym wyścigu Żyrek, jednak z dużą stratą już do czwartej pozycji. Szeroko teraz Berdys, Liszka to wykorzysta? Chyba tak.
Wszystko na to wskazuje. Jest Liszka przed Berdysem. Czekał, czekał. Wygląda na to, że wyczekał, chociaż Berdys jeszcze nie odpuszcza. Próbuje tutaj kontrować. Witkowski, Liszka, Berdys. Witkowski zyskał teraz trochę dystansu nad tą dwójką. Liszka próbuje zablokować Berdysa. Berdys próbuje odzyskać pozycję, ale to się w tym momencie nie udaje.
To jeszcze raz w prawym dolnym rogu to widzimy. Tutaj delikatny uślizg zjechania tę brudną część toru i Liszka to bezwzględnie wykorzysta, a Witkowski może tutaj kolegom za plecami podziękować, bo dzięki temu zyskał tam sporo przestrzeni.
Witkowski cały czas, ponad 1,5 sekundy przewagi nad Liszką. Liszka kontra Berdys. No tu będziemy mieli pojedynek do samego końca. Berdys nie odpuści, musi być wściekły za to, co się wydarzyło nieco ponad minutę temu, za to, że stracił pozycję, że wyrzuciło go na zewnętrzną część toru. Teraz na zderzaku Liszki. Liszka tutaj pilnuje swojej pozycji, ciasno pojechał, wie jak się obronić w tych wolniejszych zakrętach.
A tymczasem Dziwok tam znowu uwikłany w jakąś walkę, stracił teraz dwie pozycje, nawet trzy, spadł za Gadzińskiego. Sawczuka jest dopiero na 15. miejscu, a tutaj Berdys się nie poddaje, próbuje jeszcze znaleźć jakiś sposób na odzyskanie pozycji na podium. No był drugi po starcie, stracił jedną pozycję w trakcie pit stopów, a w samej końcówce wyprzedzony przez Franciszka Liszkę.
W międzyczasie ankieta, czy widzowie chcieliby więcej deszczowych wyścigów? Chcieliby więcej deszczowych wyścigów, nie mają co do tego żadnych wątpliwości. Franczak jedzie po zwycięstwo, Berdys goni Liszka, ale nie może znaleźć na niego sposobu. Był taki jeden moment, gdzie już mu się prawie wcisnął od wewnętrznej, ale Liszka obronił swoją pozycję. Franczak, Witkowski, Liszka, Berdys, Żyrek na piątym miejscu, Wąsowski na szóstej pozycji.